Hubercie, kierownik przed meczem śmiał się, że rywale muszą zaczynać od 0-1, a w 13 minucie było 0-2. Nie podcięło wam to skrzydeł, bo widać było, że ta pierwsza połowa na dużej agresji w waszym wykonaniu.
Widać było, że przynajmniej według nas karny został troszkę, tak, że tak powiem, wyciągnięty z kapelusza przez sędziego. Druga bramka, myślę, że niepotrzebne zamieszanie i głupie błędy w defensywie przy stałym fragmencie gry. Aczkolwiek chłopaki się podnieśli, było to widać od razu po drugiej bramce, że zaczęli stwarzać więcej sytuacji. Tak naprawdę Siarka, nie przypominam sobie, żeby miała jeszcze jakąś dogodną sytuację na strzelenie bramki. Strzeliliśmy bramkę na 2-1, dodało nam to skrzydeł. Mieliśmy jeszcze sytuację, żeby wyrównać przed przerwą. Nie udało się, ale udało się poprawić po przerwie i jak najbardziej cieszymy się z 3 punktów i tego, że udało nam się dogonić przeciwnika.
Już w meczu z Nadwiślanem było wiele ciekawych akcji. Dzisiaj podobnie, bardzo, bardzo taki dobry mecz dla kibiców. No ale ty masz podwójną satysfakcję. Najpierw wchodzisz asysta, teraz bramka, czyli widać, że aspirujesz do pierwszego składu.
<laughs> Nie ukrywam, że takie zmiany mogą cieszyć. Aczkolwiek jak widać, chłopaki w pierwszym składzie też dają z siebie wszystko, robią co mogą, zasługują na to i myślę, że właśnie to buduje wynik. Po prostu jeden za drugiego stara się dać jak najwięcej i to przynosi 3 punkty tak naprawdę i w kolejnym meczu.
No i na pewno też drużyna jako zespół buduje atmosferę i siłę, bo takie odrabianie, no wrócenie z 0-2 na pewno doda wam skrzydeł na kolejne spotkania.
Jasne, że tak. Błędów, prezesie, błędów, nie sarnów. Jasne, że tak, aczkolwiek przypominałem sobie na ławce, jak przegrywaliśmy 0-2 mecz z zeszłego sezonu ze Zdzieszowicami, kiedy tak samo mecz się ułożył 0-2, 1-2, chyba nam się udało wyrównać do przerwy i mówię, nie wiem, pociągniemy ich na pewno, bo gramy dużo lepiej, mamy więcej sytuacji.
Gra błędów.
Myślę, że to pokazuje, że jesteśmy drużyną i jedność, jedność, jeszcze raz jedność w drużynie, która spowodowała, że podnieśliśmy się z tego i wygraliśmy.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.